Witam serdecznie, Kancer sześć. Jak widzimy, mamy uzbrojenie. Nauczyłem się dopiero pod koniec odcinka, któregoście oglądali, jak zmieniać, jak zmieniać, e, jakby to powiedzieć, broń. Nie jest to proste, nie jest to trudne. Aczkolwiek, drodzy mili, kłania się Marek Puma siedem siedem siedem, gdzie już ściągłem e, snajpera. Okej. No i nie zdążyłem, no. A to, co mam na plecach, to sobie mogę pocałować się, wiecie gdzie? W D. Wiecie? I tu sporo wściekłości będzie.
The comandante isn't here.
Sporo wściekłości będzie, sporo nerwów, sporo potu i duszaniu przycisków, które odpowiadają za uzbrojenie, że tak powiem. Teraz idę krzyżykiem. I co, teraz mam nóż? Dobra, ściągamy snajpera, który nie stąd nas się spodziewa.
A nie strzelaj. Chcę zmieniać lokalizację, żeby nie dać im satysfakcji do momentu strzału, no nie? To jest dobre, że widzimy, gdzie jest podpowiedź, natomiast ten dźwięk,
That must be Rosario.
ten dźwięk jest zarąbiście uprzykrzający. Robimy to zadanie, czyli paliwo, e, które umożliwi nam lepsze działanie, czyli paliwo dla e, rewolucji. A te boty nie są takie kurde głupie. A te boty nie są takie głupie. Naprawdę, uwierzcie mi, że one sobie nieźle radzą.
Oh, shit!
Także ja wolę zmieniać e, miejsca strzału, bo oni na ten czas, kiedy ja zmieniam, na ten odcinek momentu, kiedy ja zmieniam strzał, oni nie są przygotowani na to, że ja będę akurat z tego punktu strzelał, w którym ja sobie podejdę. Wow, tu się wszędzie pali. Tu się wszędzie pali. A nie korzystam.
Mierda! Who's firing? There you are!
A to co było?
Look out!
No co ty, przyszłaś pomóc? Nie do wiary. Tylko się nie wystaw na odstrzał od razu.
Mierda! Hold shooting!
Tylko się od razu na wystrzał nie daj.
Nie damy się, tym razem to nie będzie już to, co im wyjdzie. No lecz się. Popatrzcie się, duszę, yy, przycisk, kurde, leczeniowy. I efekt jest tego taki, że jakbym go wcale nie wduszał. Dobra.
Mierda! Not now!
I'm moving! Cover me!
That's it, your dog!
They can't keep us down!
Show them what we got!
Me cago en tu madre! Mira! Moving! Watch my back! Cargando! Over here!
That takes care of Rosario. Adios, asshole.
Sorry, wodzu, no. Ale po raz pierwszy udało nam się zdobyć. Tu musimy poleczyć przyjaciół. Chodź tu, chodź tu, biedaku. Chodź tu, biedaku, boś ty nawet cierpiał.
Sobreviviente.
Najwięcej. Najwięcej on wycierpiał. A to, że ja nie wiem za którym razem to, ale jak ktoś zliczył, za którym razem ja y, pokonałem to, y, tą bazę, no to dziękuję ślicznie, bo to świadczy o tobie, że śledzisz odcinki. Tu mogłem strzelać w to, ale <laughs> obóz ćwiczeniowy. I zanim cokolwiek, gdziekolwiek dalej pójdę, to szczerze trochę się tutaj porozgosz-, rozgoszczę, bo to nie jest takie hop siup, taką bazę coraz bardziej i trudniej, albo bardziej i trudniej ją pokonać. To nie jest o, wiecie, na zasadzie <laughs> stryknąć palcem. Ale nie, nie, tego nie będę podpalał. Okej. Co ja tutaj znajdę? Aha. E, oficjalny rozkaz, oto pani zadanie od Liber. Dostęp do paliwa, wyeliminować wszystkich sympatyków partyzantów, zabić lub pojmać Claire Garrigue, Juna Carteza, może a, pani, może pani sięgnąć po dowolne środki, byle z-, zrobić szybko. Okej. I tu mamy e, nową broń. Szczerze, nowa broń. Ja jeszcze nie zdążyłem obiadu zjeść.
Nie zdążyłem. Czy by to było aż tyle i wszystko? No wszystko. Jak ja mam teraz stąd wyjść? Aha, do góry. Przez te drzwi. Tutaj jest pozamykane. No, czyli dwa punktyśmy w sumie e, znieśli z powierzchni. Przygotować amunicję. Czy możemy coś tutaj zrobić z tym faktem? Hmm, nie za bardzo. Dobra, teraz pytanie. Co dalej? Co dalej? Chyba że się wrócimy do obozu. Proszę, jaka piękna broń. Ja. Jak mnie to cieszy, że ona już jest w naszych rękach. Hmm. Pozostaje zaatakować ten punkt. Albo ten. A ten! Kurczę. Okej. No to siadamy do pojazdu.
Sorry, guapo. No crocs allowed.
Czy ja wspominałem, że tymi pojazdami No dobrze. Ten wóz jest opancerzony. To był pierwszy obóz, któryśmy unicestwili. A to co? A to co? Czemu to był? Aha, to był pojazd. No i dostaliśmy łupnia. Ale czemu? Przecież ten obóz dostał w tyłek. To z jakiej paki, do jasnej ciasnej, ten obóz...
The comandante isn't here.
Co, ja jeszcze go mam raz? No nie mogę. No nie mogę. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Mamy to i to. Lecz tu mamy dwa obozy, mniejszy i większy. Bądź tu zdrowy, no nie? Teoretycznie powinniśmy to mieć załatwione, a praktycznie mamy to znowuż w rękach e, no właśnie, w rękach o, o, nie naszych.
Czemu? Nie wiem. Dlaczego? Jak to się stało? Poziom ukończenia ee, prowincję dziesięć procent. Czyli co? Ile mamy ich dusić? trzy, cztery, pięć razy, sześć? Może dziesięć? Ja już kolejny kubek nalewam, by po prostu móc mówić swobodnie, bo niestety dalej mi się wysusza e, jama ustna po dużym, dłuższym mówieniu. A co za tym idzie, no to po prostu jest tak, że film się rozciąga na właśnie te etapy. No okej, napijemy się. Dobra. Skoro tak, skoro tak nas traktuje gra, to my ich odpowiednio cykniemy. Dobra, z tej strony nas mają. Pomoc nam przychodzi dopiero wtedy, kiedy smykniemy tego naprawiacza. A on się dobrze chowa.
Oj, ten dźwięk w uszach takiego bumerangu. Dobra, naprawiacza mamy ich yy, powalonego.
That must be Rosario. That takes care of Rosario. Adios, asshole. Benito, you won't be seeing Rosario anymore.
You're saltier than you look, Danny. Libertad's turning things around, but the job's not done. Head to that fuel station and finish it.
Dobra, niech se strzelają tam ten punkt. Niech se strzelają tam ten punkt. A gdzie jest nasza koleżanka? Aha, bo my jeszcze nie wybili połowy załogi, to... Wow, wow, wow. Wow. Dostaliśmy fleszem.
Someone's firing!
A, ty jesteś. Ja, dzięki, żeś przyszła.